Siemaneczko, z tej strony PękaKiLo. Zaczynamy kolejny odcinek serii Urbex. Hmm, wejdę tutaj do tego budynku, zobaczę, co się w nim kryje. Ciekawość jest silniejsza. Dobra, zobaczmy. Hej, jak tutaj wchodzę i od razu pierwsze co myślę, szkoła. Zobaczcie to okienko tutaj. Dobra. Troszkę wygląda to jak szkoła. Spójrzcie tutaj te łazienki, ale zrobimy sobie tak, że zrobimy lewą stronę, a później przejdziemy na prawą. Zobaczcie, tu jest to okienko. Dobra. Tak to wygląda. Chociaż nie wiem, czy to była szkoła, może jakiś szpital. Jak myślicie? Bo tutaj wyglądać płytki, tak jakby krany tu były i tak na wejściu. No nie wiem. Oceńcie sami w komentarzach. A ja ruszam dalej. Tutaj wygląda mi to bardziej na jakieś łazienki. Konkretna szyba i wybita. Zobaczmy tutaj. Tak, tutaj chyba jakieś łazienki były. No, na to wygląda. Zobaczmy tutaj, co się kryje. Są lustra. I też widocznie tutaj musiały być łazienki. A tutaj spójrzcie. Toalety jak w poprzednim filmie. Tak samo do kucania. Chodźmy dalej. Zobaczmy, zobaczmy, co nam tutaj, to nie wiem, albo szkoła, albo jakiś szpital. Ale mi się wydaje, że bardziej obstawiałbym, że to jakaś szkoła była. Ale zaraz jeszcze tutaj pochodzimy, pograsujemy i może czegoś więcej się dowiemy. Spójrzcie, znowu łazieneczki. A łazienki takie właśnie jakby bardziej pod szkołę. No nie wiem, zaraz zobaczymy. Zobaczcie, tu jakiś prysznic był. To jest stary. Może jednak jakiś szpital. <laughs> Cóż to za płyn? Nie wiem. Chodźmy dalej, zobaczcie. Miedziocha też jest. Nikt nie kradnie takich rzeczy. A teraz to drogie słyszałem. Ale mnie to nie interesuje. Złomiarstwem się nie zajmuję. Więc ruszam dalej.
No chyba że metale szlachetne, to już bardziej się zainteresuje, ale tak, to... Ruszajmy. No i ogólnie z takich obiektów, nawet żebym znalazł złoto, to nic nie biorę. Mam taką swoją zasadę. Takim czymś nie wzbogacę się, a można jeszcze sobie w problemy się walić prze, prze, przeróżne, no ale mniejsza o to. Ruszajmy dalej. Strasznie mnie to interesuje, czy jest piwnica, wiecie? Ale nic takiego nie widzę. Ej, może szybko przelecę tak mniej więcej te pomieszczenia i ruszymy na górę. Może na górze coś ciekawszego się kryje. Dobra. Chodźmy tutaj. Spójrzcie, to wszystko zdewastowane niestety. Duży, ładny budynek. No ale jak widać. O, zobaczcie, tutaj się parkiet uchował. Całkiem ładnie wygląda jeszcze, zobaczcie, jakaś ćma mnie atakuje. Dobra, chodźmy dalej. Co, może przestrzelimy teraz do tego od razu. Zobaczcie, wszędzie tapeta odchodzi. Dobra. Tutaj już bardziej wszystko zniszczone. Oczywiście to jakieś wlepy. Nie wiem, może jakieś dziecko miało pokój, albo co to, nie wiem, naprawdę nie wiem, co tutaj mogło być. Wiem, że obok są jakieś jeszcze budynki militarne, wojskowe, ale też tam jest jakiś gruby zakaz. No ale ja tam pewnie pójdę. <laughs> Nie bardzo się takimi rzeczami przejmuję. Dobra, zobaczcie sami. Fajnie to wygląda. Kurczę, fajny, fajny, fajny budyneczek, który się już nam kończy. Spójrzmy przez okno. Ładnie. Tam coś rozwalonego też, jakaś ruina. Dobra, wejdźmy na górę. Ej, dobra. Fajnie, fajnie. Tutaj wszędzie byliśmy. Dlatego spróbujmy dotrzeć tutaj. Ej, chodźmy pod schody na chwilę. Jeśli to szkoła, to kiedyś często spędzałem miejsce, znaczy <laughs> przesiadywałem pod schodami. <laughs> Się ukrywało przed lekcjami. Dobra.
Zobaczcie, jakie piękne niebo. Ej, dobra, mam lampę cały czas włączoną, żebym ktoś nas nie przyuważył, bo ją to z, z daleka widać. Spójrzcie, tu jest wejście na strych. Tylko tu widzicie tę drabinę? To jest drabina z tamtego budynku. Specjalnie ją tu przyniosłem. Specjalnie dla was, żeby móc wejść na strych, bo się nie dało dostać na niego. A żeby nie przedłużać, chciałem właśnie wejść. Wejść tam i pokazać wam, jak to wygląda. Bo ja tak lekko rzuciłem okiem, ale szybciutko, tylko zobaczyć, czy da się wejść i da się jednak. No mam nadzieję, że da się. Zaraz się to okaże. Dobra, przelećmy te budynek, te pomieszczenia tutaj. Spójrzcie, graficiarzy nie brakuje. Wszędzie jakieś graffiti mamy. Widocznie lokalsi tutaj przychodzą często. Albo po prostu kiedyś przychodzili. Spójrzcie, jaki fajny emotikon. Weźmiemy go tak. Fajnie, fajnie to wygląda. I spójrzcie, tu mamy też coś. Dobra. Zatem idę dalej. Kurczę, jest ich tu pomieszczeń, co? To się wydaje. Ale jest ich od groma. Oj, spójrzcie. Fajne, fajne nawet chłopaki graffiti porobili. Postarali się. Dobra. Tam też coś jest, ale tam zaraz wyjdziemy na powrocie. Zrobimy tym razem lewą stronę. Spójrzcie, tutaj już więcej rzeczy leży. Dobra. O, zobaczcie, tam jakiś bo bolier albo coś w tym stylu. Spójrzcie, fajne widoki. No, wszystko stare. Porozwalane. Dobra, i tu mamy jeszcze jedno wejście. Spójrzcie na to. O, i tutaj też fajne nas na wejściu mamy. Ładnie nas przywitał. I tutaj tak samo jest coś. Spójrzcie sami. I ruszamy dalej. I co, teraz lewa strona. Może zagłębmy się troszkę. Zobaczmy, co tam przez okno widać. Pogoda się nie zmienia i bardzo dobrze, już mogłoby tak zostać. Dobra, chodźmy tutaj. Bo już mamy praktycznie schodzony ten budynek, no bo jakoś wiele w nim nie ma. Zobaczymy, może strych nas bardziej zaskoczy. Dobra. Tam nas było.
Tam nas było pełno. Dobra. Fajnie. Tutaj coś mamy. I tu puchy. Tam byliśmy. I tutaj tak samo. Jeszcze dla pewności wejdę do tego pokoju. O, zobaczcie, tutaj nie byliśmy. Też fajnie, chłopaki. Jakiś zjed. On już y, widziałem tutaj chyba w większości, to on chyba tutaj majstrował. Podpisuje się chłopak pod swoimi arcydziełami. O, zobaczcie, tu już mamy tą klatkę, ale to za chwilę ją wam pokażę. Zobaczcie, tam gniazdo. Ptaszek sobie zrobił. Gruba rura. Tu idzie. No i zobaczcie, mamy tą klatkę i naszą drabinę. Bo bez tej drabiny naprawdę, no, film by nie wyszedł, bo byśmy nie zrobili strychu. A jakbym miał to zrobić, żeby ją przenieść, dlatego bez, oczywiście bez zwiedzania tego budynku, bo wszedłem na górę i od razu zobaczyłem, że jest strych. No i bez zwiedzania, że tak powiem, zabrałem drabinę, żeby nam ułatwić i zabrałem właśnie z tego budynku. O, tu będzie lepiej go widać. Tak, to on. Już go eksplorowaliśmy. Zobaczcie tutaj. Pełno luster. Tylko że w tych lustrach nic nie widać, bo są strasznie brudne. O, i znów te toalety. Tym razem na takich podestach na wysokości zadania. Dobra, chodźmy dalej. Zobaczmy jeszcze tutaj i zaraz będziemy mieli ten strych. Sam jestem ciekaw. Spójrzcie, znów mamy toalety. Na każdym piętrze jest tutaj to samo. Ale pokażę wam, jak to wygląda z bliska. I będziemy ruszać dalej. Kurczę, miałem się nie tłuc, a tłukę się. Ale weźcie się tutaj, nie tłuczcie. Bo tu tyle tego wszystkiego na ziemi jest, że ciężko gdzieś bezpiecznie stanąć. Ej, dobra, jeszcze tutaj może wejdę. Rzucimy okiem, jak to wygląda. Tam jakiś pokój w łazience, a może prysznic to był kiedyś. Może i tutaj tak być, że to był prysznic, ale kaloryfer już ktoś wyrwał. Komuś się przydał. Dobra, chodźmy dalej. Bo teraz mi się wydaje, tak jest. Powiem wam, że przede mną ciężkie zadanie. Spróbuję się dostać tutaj na górę. Uwierzcie, że to tylko i wyłącznie dla was zrobiłem, bo miałem robić ten budynek bez wejścia na ten strych. No ale wejdę.
Dobra, sprawdźmy, czy właśnie, czy dam radę i czy dam radę później wrócić, żebym się tutaj nie zatrzasnął. Tak to wygląda. Jakby można było się zatrzasnąć tu. Spróbuję. Aj, kurczę, jeszcze się zaczepiłem. Nie wiem, czy ja tu wejdę, wiecie? Ach, jednak. O kurczę. Ciężki temat, wiecie? Mam nadzieję. Ej, wejście jest ciężkie. Ale coś czuję, że zejście, zejście będzie gorzej i będę musiał uważać, żeby nie naruszyć konstrukcji dachu. Spójrzcie, jak to wejście jest zasypane. Dobra. Wszędzie tu cement jakiś. I nie tylko. Ej, zobaczcie, jak tam, jak to wygląda. Ej, dobra, ruszam dalej. Jak już, żeby nam się to na łeb nie zawaliło. I będzie dobrze. Spójrzcie. Wezmę lampę jak najjaśniej. Żebyście widzieli jak najwięcej. Jakieś łyżki, gazety. Może coś tutaj znajdziemy. Ale na razie spróbujmy przejść dalej. Powiem wam szczerze, że spróbowałbym... Spójrzcie, jaka łyżka. Chyba aluminiowa jeszcze. Zostawimy ją tu. Ej, spróbowałbym, wiecie co? Chodzić po tych belkach, ale to jest nierozsądne. Tak jak to wejście tutaj. No ale dobra. Spróbuję przejść do samego końca, bo ja widzę, że ten dach jest naprawdę rozwalony. Spójrzcie sami, jak to wygląda. Konstrukcja stara. Mam nadzieję, że nic tutaj nie naruszę. Staram się poruszać yy, niezbyt gwałt... gwałtownie. Słyszałem jakiś dziwny ruch. Dobra. Spójrzcie, robi się coraz jaśniej. Zobaczcie, jak to wygląda. Pierwszy raz widzę taką konstrukcję dachu, że jest tak, aż tak namotane. Zobaczcie, tutaj już dziury. Dobra. Czy zerkniemy przez to okno? Nie zaryzykuję. Spójrzcie. Wywalony dach jest całkiem. Dobra, tam jest pole. Dobra, ja się cofam. Zobaczcie, jaka ona spróchniała. Trzeba naprawdę tutaj uważać. Spróbujmy jeszcze przejść ten kawałeczek. Ale tu też jest gorąco, wiecie? Zupełnie jak na tamtym strychu, tylko ten jest dużo większy. I tu jest chyba bardziej goręcej niż tam. I tutaj jest azbest. Eternit, niestety. Dobra, a tak poza tym to jakieś buty i nic ciekawego. Tutaj to nie widzę.
Ale trzeszczy ten dach, wiecie? W sumie mu się nie dziwię. Bo on pewnie już swoje lata ma, abym się nie wywrócił. Kurczę, normalnie idę. Zobaczcie, jakieś ruska tablica. Kurczę, ale on trzeszczy. Mam nadzieję, że mnie nie informuje, żebym stąd spadał. To jakaś taczka. Dobra, spróbuję tam dojść. Jak już tutaj wlazłem, to szkoda, żebym tam nie polazł, nie? Zobaczcie, co tutaj jest. Jakaś wata szklana. Muszę uważać. Ej, ja nie staję na te belki. To by było być dla mnie koniec. Spójrzcie, jak to wygląda. Dobra. O, tam jakieś chyba części od telewizorka. Nie, to coś chyba do prania. Dobra. I spójrzcie. Tu widać tą chatkę. Ja powiem wam szczerze, uciekam stąd. I mamy zakończony ten obiekt. Tą drabinę oczywiście, nie martwcie się, odniosę tam, do tamtego budynku, żeby nie było, że coś poprzestawiałem. A teraz, szczerze mówiąc, ja spróbuję jakoś stąd wyjść. Ej, nie mogę tego otworzyć. Dobra, udało się. Zobaczcie sami, jak to wygląda. O nie! Fuh, się ubrudziłem. Strasznie. Żegnaj strychu. Fuh. Dobra. Udało się. Dobra, jak zakończę materiał, wrócę po tą drabinę. A teraz spróbuję stąd wyjść. Bo powiem wam, że strasznie się tam zgrzałem. Ale udało się. Piwnicy niestety nie ma w tym budynku, bo też to obszedłem i zobaczyłem na sto procent. Więc jeśli odcinek się spodobał, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!